W żabę koledzy, koledzy, mecze, koledzy.
Do zebrania maskotki z limitowanej
L. I rodziny i wyślij. A, a. Mniejsze wygrywają. Nie rano po dziewiątej. Firma jest i weź udział w piłkarskim pikniku. Zobacz grupowe mecze reprezentacji Polski i finał na dużym ekranie.
Mnóstwo atrakcji dla dzieci i dorosłych, gry, zabawy i konkursy.
Market. Buduj i remontuj taniej.
Żegnamy reklamy.
Począć akcję protestacyjną.
Z rodziny
Urzędnikom to nie.
Tu Radio Maryja, katolicki głos.
Sporo śniegu.
Techniczne znanych krajowych.
Już do meczu z Grecją. A jak piłkarze wykorzystają ten czas?
Robert Sołek dodaje, że firma była na granicy upadłości.
Warto pamiętać. Więź... Były to...
Po mieście pojawiają się w szkołach.
Trochę Państwo liczą na to, że jednak Ronaldo się po Opalenicy przejdzie.
Chciałabym, żeby się przeszedł, ponieważ wiele osób czeka na to, szczególnie dziewcząt. No ale myślę, że to zależy od jego kaprysu i, i od tego, czy pozwoli mu trener. Także nie mamy na to wpływu. Bardzo byśmy chcieli, ale zobaczymy.
W Opalenicy piłkarze będą mieli do dyspozycji szesnaście pełnowymiarowych boisk, salon odnowy biologicznej, basen, siłownię, sauny, a nawet kriokomorę.
Mieszkańcom pokażą się...
Ci Radia Z.
Policja szuka złodziei, którzy włamali się do posiadłości Henryki Krzywonos.
Z jej domu w miejscowości Glincz koło Żukowa na Pomorzu.